Hej, hej, kochani! Witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku świątecznej miniserii, w której spotykamy się z Robin i jej rodziną. Robin, jak widzicie, ma nowy strój. Nie, nie chcę, żebyś tu nic podziwiała, kochana. Aha, dobra, podoba ci się. Cieszę się. O, pojawił się króliczek. Zaraz opuścimy trochę z ściany. Zobaczcie, jak Robin pięknie patrzy się na śpiącego Tuliama. Za moment wyślemy ją do łazienki. Mamy jeszcze tutaj... Kończy nam się powolutku nasze piżama party. Więc zaraz sobie tutaj zrobimy śniadanie dla dzieciaków. Chodź, kochana, skorzystasz, umyjesz zęby. Czy ty już dosypiasz, chłopie? Dziewczyny gdzieś tam łażą, więc chodź. A, nawet jedna się tam bawiła. Chodź, napełnij miskę, skorzystaj i umyj zęby. To już wywalamy. A także bardzo proszę, chciałabym, żebyś nakrył do stołu. Robin, jak skończysz, zrobisz dzieciakom coś dobrego na śniadanie. Może książka kucharska babci. Naleśniki śniadaniowe, te takie z buźką albo truskawkowe. No dla dzieciaków, oczywiście zrób dla wszystkich, to zrób takie z buźką. Dobra. Liam, kochany, ty też już się wyspałeś, więc bardzo proszę, przede wszystkim tu podkurzaj, potem skorzystasz i oczywiście umyjesz zęby. Ty, słońce, mam nadzieję, że jeszcze zasniesz. Mamy taką nadzieję, dobra. Ty korzystasz, okej. Dobra, Robin, w dzisiejszym dniu, to jest bardzo ważne, będziemy mieli urodziny trojaczków. Już prawie wszyscy spróbowali tyle, ile tam musieli, więc mam nadzieję, że to dzisiaj ogarniemy i o 18:00 jest przyjęcie urodzinowe. Miałaś zasnąć. Może ci się uda, zanim obudzisz swoje rodzeństwo. Dobra, a Robin robi naleśniki. Pięknie. Co ci tu, Robin, zostało? Aha, dobra. I naleśniki są. Dobra. Już je bierzemy. One wyglądają wprost przecudownie. Ty choć może nakryjesz do stołu tutaj. A ty, kochany, choć może byś usadził się tu razem z dziewczynami.
Proszę bardzo. A, ty nakryłaś w 3 miejscach, dobra. To chodź ty usiądziesz tutaj razem z Liamem. Nie wiem, skąd ty to wyciągnąłeś, ale ty masz chyba gofry z szafranem wziąłeś, aha. No dobra, to widocznie miałeś ochotę. A dziewczyny zawołaj na posiłek, na naleśniki. I ty, kochana, jeszcze też zawołasz na posiłek i zjesz Liama. Logan za godzinę idzie do szkoły. Liam, czy ty idziesz na dół? Dobra, kończysz odkurzać. Okej. Chyba Robin zje, zanim ty zaczniesz w ogóle. Robin, czy znasz już... Nie znasz, to może zrób przyjazne, wesołe zapoznanie. Pięknie. Jest dobra, o super, i się już przyjaźnicie. Przyszła też tutaj mamy Macy. Macy już znasz? Komplementuj inteligencję. Zabawne. O, możesz im śmieszną historię. O, uczyłem się od najlepszych, od ciebie. Co tam było? Jesteś jakiś jak superbohater od przytulań. Dobra. No i przyszedł nasz narzeczony Liam. Liam, gdzie ty lecisz? Nie, aha, no tak, pójdziesz zaraz myć zęby z tym. Czy ty możesz zjeść te naleśniki? I chciałeś spytać Robin, jak jej zimowe świętowanie tak lubi. I zaraz zapytasz Robin, jak jej minął dzień. Przyjazne. Wydaje mi się, że to w pogawędce. Zapytaj, jak minął dzień. O, od razu dwa wskoczyły. I bardzo proszę, podziel się miłym słowem i zobaczymy, czy znasz przyjazne powitanie i przyjazne powitanie. Dobra, o, zasnęły nasze trojaczki jeszcze. O, tak, super. Co byś tu chciał? Zaproś rodzinę. No to dzisiaj i tak zaprosimy. Dobra, dzieciakom rośnie pewność siebie, super. A, dobra, chcesz zapytać, jak minął dzień. Może być. A potem bardzo proszę, posprzątasz. Posprzątaj. Jak twoje tu relacje z dziewczynami? No tu jest wyjątkowo dobrze. Tato już poznałeś? Tak. Macy poznałeś i Amelię też poznałeś.
O, twoje włosy są tak piękne i lśniące. Dziękuję, to wiele dla mnie znaczy. Robin, chodź kochana. Bardzo cię proszę. Tu mamy jakieś do wyjęcia tosty. Chodź, odbierz. Schowała się pewnie do siebie. To je schowamy tu. Dobra. Możesz to wziąć i... A może w sumie sprzedaj firmie cateringowej. Proszę bardzo. Dobra, czekamy, aż dzieciaki idą do szkoły. Tak, tak, idź do szkoły. I to już jest koniec. Okej. Zdobyte nagrody, było na złoto. Dziewczyny już sobie mogą iść. Po pierwsze opuść miejsce. A po drugie pożegnaj. O. Dobra, pożegnaj. A ty, kochana, chodź tu. Czy ty byś jeszcze mógł chwilę się przespać? Spróbuj jeszcze moment zasnąć. Postaraj się zasnąć. Chodź, Robin, kochana, chciałabym, żebyś spróbowała zrobić jakiś tort. Zastanawiam się, skąd my te torty. Zobaczymy tutaj. Gotuj. Wypieki. Wielkanocne ciasto, czy ciasto dyniowo-czekoladowe na Halloween. Kremowy tort czekoladowy z jagodami. Dobra. Idź zrobić tort. A ty, kochany, jakżeś to już... To bardzo proszę, sprzątnij. Sprzątnij. Macy już idzie, jak myślę. A Robin nam tu robi ciasto. O, namiętny pocałunek. Gdzie ty idziesz? Lepić bałwana? Nie, no nie lep bałwana na razie. Chodź, podejdź tu. Dobra, i wyczyścić. A Robin w tym czasie może nam zrobi pierwszy tort. Ty poszedłeś, to tym razem też możesz zdobywać przyjaciół. No, tort wygląda przepięknie. Dobra, postaw go tu. I czy możesz dodać świeczki urodzinowe? Możesz. Dodałaś? A, tobie dałam, nie. Robin, ty, bardzo cię proszę. Dodaj świeczki urodzinowe. I na razie zostaw go tu. Ciekawe, czy tu może być... Pomóc tu... Tak. Pomóż zdmuchnąć świeczki. To wiesz co, Liam, ty nie, tylko Robin przyjdzie i spróbuje to wyczyścić. No jak tam ci idzie to sprzątanie? Bo chciałabym, żebyś... Bardzo proszę. Romantyczne. I nie, może nie tu. Intymność. I weźmiemy O, podziwiaj i całuj. Już wystarczy tego odkurzania. No, możesz być schludny. No, oczywiście musiałam tutaj porobić fotki. O, co za pocałunek. Akurat Liam będzie szedł do pracy. I poznaj siebie. Poznałeś. Okej. Dobra, to Liam pójdzie do pracy, a nasza Robin, skoro maluchy jeszcze chwilę śpią, zrobi nam kolejny tort. Babcine przepisy, desery. Tort jednorożec, lodowy pingwinek. Dobra. Idź rób tort, lodowy pingwinek. Dobra. Pięknie. Mam tutaj też podmiankę nawet czegoś takiego jak deska do krojenia. Uwielbiam, jak te rzeczy są tak ładniej rysowane. Zobaczcie, jak tu to ładnie wszystko wygląda. Dobra, Robin, gotuj. Tort będzie pingwinek, a nasz Liam idzie w tym czasie do pracy. Dobra, Liam, oczywiście pracuj ciężko. Jak żeby inaczej. A my będziemy potrzebowali jeszcze jednego tortu. A, tam go idziesz postawić. Nie, muszę jednak mieć tak opuszczone ściany, bo inaczej ciężko mi się gra. Idź go tutaj postaw. I oczywiście dodaj świeczki urodzinowe. I robimy jeszcze jeden tort. Desery. Tort piernikowy też będzie nam tu idealnie pasował. Proszę bardzo, tort piernikowy. A jak tam nasze maluchy? Noel zaraz się budzi, ty jeszcze trochę. Czyli pierwsza będzie Noel. No i bardzo dobrze. Miejmy nadzieję, że zdążymy zrobić tort. O, zobaczcie, jak pięknie wygląda ten tort piernikowy. I tutaj na pewno świeczek urodzinowych się nie da dodać, oczywiście. A jak go postawisz tu, to będzie... Czemu tu nie ma dodaj Aha, bo nie stoi na środku. A teraz? Aha, na tym torcie w ogóle się nie da robić. Dobra, zrób tort z gwiazdami. Ale tortów tu będzie, a tortów. Dzisiejsza poczta została doręczona. O, obudziła się nasza malutka, już do niej idziemy. Tylko zobaczymy, czy ten tort będzie miał opcję. Dodaj świeczki urodzinowe. Okej.
Dobra, i lecimy do naszej Noel. Chodź tu, słońce, gdzie ty jesteś? Jak ty się czujesz? A, na pewno sobie skorzystałaś, więc przewiń Noel, proszę bardzo, chodź Robin. Zaraz zobaczymy, ile jedzonka Noel próbowała. Dobra. Maluchy się tam przekręcają. Towarzyski styl życia. Brawo, Liam. I bardzo proszę, pociesz. Nie wiem, czemu ona ma być smutna, ale pociesz ją. No tak, moja córeczka. I zrób jej jeszcze pierdzioszkę. I już lecimy, zobaczymy. Posadź tutaj Noel. Czy tu nam gra? Słuchaj, tak, zimowe świętowanie. Dobra, chodź posadzić ją tu. Już jej nie kołysz, tylko chodź ją posadzić. I zaraz zobaczymy. O, tak, tak. Co ty tu możesz? Przekąską jeszcze nie, ale spróbuj próbować jedzenie. Musimy mieć spróbowane. Nie lubi i trudno powiedzieć. Dobrze, to będzie trzecie. To dajmy jej mus jabłkowy. Proszę bardzo, kochana, mus jabłkowy. I co? Nie jest pewna. Widzę, że Noel to w ogóle nie bardzo, w przeciwieństwie do brata i siostry, bo chyba nie pamiętam kto to, tak? Dobra. O, odblokowano chwyt szczypcowy. Jeszcze na pewno się nie najadłaś, to moglibyśmy jeszcze... Poczekamy, aż to skończy brudzić wszystko. Może poczęstuj ją przekąską, jeszcze daj jej plasterki banana. No i jak tam banan? Też nie jest pewna. Dobra, czy ty sama sobie będziesz to jadła? Będziesz. A jak twoje rodzeństwo? Ty już taka jesteś, ty jesteś wyspany. Bardzo dobrze. Wyrzucamy stąd brudną pieluchę. I chodź, kochana, nie użyj pieluszki, to za chwilę. Obudź, chodź, obudź. Pierwsze jedzenie do rączki, brawo. I bardzo proszę, posadź tutaj Rudolfa. O matko, ta jest cała ubrudzona. I spróbujemy, pomóż poznawać jedzenie. Ile ty, Rudolf, już poznawałeś? <gasps> Tylko jedno. To daj mu zbożową owsiankę. Bardzo proszę. A potem może...
O, teraz oboje ryczą. Ty będziesz ją jeszcze karmić? Nie karmi jej, jemu daj zbożową owsiankę. Dobra, podnieś na razie tą. Brudaska małego, posadź ją, bardzo proszę, tu. Zaraz pójdziemy się wykąpać, tylko mama da zbożową owsiankę naszemu Rudiemu. Dobra, a ty, żabo, możesz sobie podrygiwać do muzyki. Rudolf nie jest przekonany co do owsianki. Będziemy mieli wszystkie dzieci do kąpania na pewno. No dobra, poczekamy, aż Rudolf skończy się załatwiać. Weź go, kochana, podnieś. Zostaw, Rudy, patrzenie na komputer. Mama cię tu bierze na ręce. Dobra. I lecimy na górę. I chodź bardzo proszę, przygotuj Rudiemu kąpiel z bąbelkami. A czy my tu mamy jakiegoś naszego kota? Pójdziesz na górę robić mu tą kąpiel? Widzę, że nie. A, odblokowała taniec. No dobrze, cudownie. Tak śmierdzi ci tu, bo twój synek jest cały zabrudzony. Jeszcze raz. Idziesz na górę i bardzo proszę, kąpiel z bąbelkami. Dzisiaj mamy wybitnie dzień z dzieciakami. No ale musimy... A ty, kochana, chodź tutaj, uśmiechnij się, pogłaszcz, gawosz. Zostaw już to tańczenie. No tak, brudny elf i kot. No zobaczcie, czy to nie słodkie? A ty, mamo, jak go tu posadzisz go potem tam. Dobra, Rudy, jak tam ty wcale nie jesteś na żarty. Dobra, mama cię zaraz jeszcze nakarmi. Bardzo proszę. A nie, Rudy musi jeszcze jeden, a nie, to on się znowu ubrudzi. No trudno. Pomóż poznawać jedzenie Rudiemu, pire z dyni. Potrzebujemy jeszcze jednego. Rudy, już nie płacz. Noel i Ray się przyjaźnią. Dobra. Ty się obudziłaś, słońce. To skorzystaj sobie z pieluchy. A ten jest brudny. Dobrze, żeśmy go wykąpali. Naprawdę jest rewelacyjnie. No i jak umyj puste. A, bo tu jest talerz. Stop. Stop. Dawaj ten talerz. Dobra. Pomóż poznawać jedzenie. Ile ty już masz? Raz, dwa, trzy. Ty już masz trzy w zasadzie. No to dobrze. Poczęstuj ją chrupkami z masłem orzechowym.
Aha, ta się tam bawi. W sumie ona ma już 3 spróbowane, więc jest dobrze. To już Logan wrócił ze szkoły. O matko, Logan. Wiesz co, a ty możesz sobie zjeść te chrupki, przekąś sobie coś na szybko. Dobra, i musimy iść. Co ty tu robisz, mała? Zostaw to, proszę. Mama cię bierze. Podnieś ją. I lecimy na górę. Wykąpać jeszcze. Będziemy musieli drugi raz wykąpać Rudiego. Dobra. A ty, kochany, jak zjesz, to sobie pójdziesz, skorzystasz. Umyjesz oczywiście zęby. Hej, Robin, ostatnio czuję się naprawdę kiepsko. Wiesz, nic nie idzie po mojej myśli. Jeżeli ktoś może poprawić mi humor, to tylko ty. Postaraj się. Ach, fakt, coś w tym jest. Rzeczywiście umiem rozjaśnić świat swoim uśmiechem. Czuję się dużo lepiej, dziękuję, Robin. No do kogo tu by dzwonić, jak nie do Robin? Dobra, wy sobie gadacie, a ty jak skończysz, to posadzisz tu Noel. Pięknie. Ty, kochany, chciałabym, żebyś teraz się zajął Noel. Zabawiaj, rozmawiaj i baw się w wakuku. Już zostaw brata. A my idziemy tutaj. Proszę bardzo, podnieść malucha. I niestety trzeba jeszcze raz będzie go... Nie tego malucha miałaś podnieść. Posadź ją. Dobra. Bierz Rudiego. I lecimy kąpać. Dobrze, kochani. Myślę, że ja teraz wykąpię Rudiego. Wszystkie dzieciaki zrobiły to, co trzeba, czyli spróbowały tylu potraw, ile trzeba. Ja ich położę jeszcze na chwilkę na drzemkę. A potem widzimy się już na urodzinach. No i dobrze, kochani, zaczynamy urodziny. Nasze maluchy tutaj sobie pełzają. Zaraz będziemy je postarzać, ale najpierw zobaczymy, kto nam tutaj przyszedł. Dobra. Dylanowi chyba znowu nie zmieniłam. Chodźcie tutaj na dół. Chodźcie sobie tu usiądziemy. Ty może byś bardzo proszę pouczył, nie musicie być zły, ćwiczył sobie stanie z synem. Dobra. Ty, Robin, chodź tutaj, pogadaj z Lindsay. Może coś miłego, przyjazne, pasje, o stylach tańca rozmawiaj. A nie, nie znacie się. Przyjazne powitanie, a nasz pan Lenart też się nie znacie. Zabawne powitanie. Dobra, chodź kochana, może przyszli dziadkowie.
Nie, przyszła Alessandra i Nikolas. A, jest babcia, dobra. Posadźmy ich tu. A dzieciaki się tu bawią. Co wy tu robicie? W zielonej czapce jest nasz Rudy. Rudy, czy ty możesz coś... Uśmiechnij się. O, jest babcia. Czy możemy babci kogoś przedstawić? Babcia wydaje się być smutna. Przedstaw się. Hope jeszcze, babciu, nie znasz jakimś cudem. Hope, Hope, nie kombinuj tu, babcia cię pozna zaraz. No. Idź, opuść to miejsce. Co idziesz zrobić, Robin Słońce? A, rozmawiać, no dobrze. Przywitaj się, proszę bardzo, z twoją przyszłą teściową. Przyjazne pasje, rozmawiaj, dziel się sekretami dotyczącymi gotowania. O, przyszła też ta malutka. Czy wy tu możecie coś z dzieckiem? Uśmiechnij się. I bardzo proszę, gawosz do niej. Ty miałeś ćwiczyć z kimś... Aha. Przekaż simkę imieniu Hope. Zaraz, ale babcia pewnie musiałaby wstać. Nie usadzaj simów, tylko babciu opuść miejsce. A czy przyszedł już dziadek? Zaraz zobaczymy. Usadź simów. Jest John. Chodź tu, John. Dobra. Wiesz co, Robin? Może ty byś mogła mu przedstawić kogoś. Przedstaw Johnowi. Dobra. Dobra, jeszcze raz. Bardzo proszę. Przedstaw, a nie, nie Hope. Przedstaw dziadkowi może Rudiego. A ty, kochany, przedstaw babci Hope. Przedstaw Hope. O ile mama się ruszy. O, przynajmniej tutaj babcia pozna. No i super. Pierwsi goście odblokowano. Ty byś zrobiła tutaj grupę. Bardzo proszę. Więcej opcji działania. Utwórz grupę. Weźmiemy was. Babcię oczywiście i... Dobra. Już więcej nie możemy. Dobra. To podejdźcie tutaj razem. To prezent dla ciebie, okaż wdzięczność. Oczywiście, że tak. No, idziemy przedstawić dziadkowi wreszcie kogoś.
Udało się. O, 10. poziom umiejętności wychowawczych. Uśmiechnij się. No, o matko. Dobra, chodźcie, usadzimy w tym czasie tutaj. Ciebie, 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 babcie. Dobra. Idźcie siadać, a my idziemy dmuchać świeczki. Gdzie jest nasza Noel? Noel, co ty tu robisz? Ktoś cię tu położył pewnie. Dobra. Bardzo proszę, mama zaczyna. Podnieś. Jest idealnie. Tato, chodź, podejdź tu. Podejdź, proszę bardzo. Nie masz tam nikogo kłaść. Dobra, i chodź, mamo, robimy. Przede wszystkim impreza. Nie masz sadzać, Noel. O matko. Impreza, tak, tak, tak. Czy możemy od razu wziąć, pomóż zdmuchnąć świeczki i wybrać Noel? Zaraz zobaczymy, czy to się uda. O, gadała z nami malutka. Dobra. I idziemy. I proszę bardzo. Ej, gościu, wlazłeś nam. No. Ale pięknie. I Noel jako pierwsza dmucha świeczki. Brawo. I... A dobra, dzieciaki są posadzone. I rzucamy. Noel była raczej nieśmiała. Aniołek jej zostawimy, ale tu jej może wybierzemy przylepa. Tak, myślę, że to do... O, Noel jest w kombinezonie od razu. No i pięknie. Teraz może tata, gwieździsty tort, proszę bardzo. Pomóż zdmuchnąć świeczki. Aha, jeszcze Noel jest w trakcie procesu dorastania. Dobra. Czy już będziesz, tato, mógł pomóc zdmuchnąć świeczki? Tak. Pomóż zdmuchnąć świeczki i bardzo proszę, Hope. Lecimy. I dmuchamy. Pięknie. Zdmuchnięte świeczki i dorasta nam nasz Rudy. Rudiemu wybierzemy. Myślę, że będzie niezależny i będzie rozrabiaką. To do niego pasuje.
I zostało... O, to nie Rudy był, tylko to była Hope. No, dobra, zmienię jej potem w kasie. Teraz będzie Rudy. Pomóż zdmuchnąć świeczki, to może mama. Dobra. Pomóż zdmuchnąć świeczki. Rudolf, proszę bardzo. Kawalarze? Jasne, że tak. Idziesz zdmuchnąć te świeczki? Idziesz, idziesz. Kawał drogi miałaś. I uwaga, ty masz od razu koszyczek, pewnie dostałaś. Ależ to jest piękne. I pomóż dmuchać świeczki. Cudownie. I ty miałeś być niezależny. I rozrabiaka, a twojej siostrze wybierzemy. I teraz bardzo proszę, już nie chcę spostaż, zawołaj na posiłek. Dobrze, kochani, na tym będziemy kończyć ten odcinek. W przyszłym zaczniemy sobie od kasa i tam Wam pokażę nasze dzieciaki. Po tym, jak już są toddlerkami. Bardzo proszę, zobaczcie, tam w tle widać jeszcze zdjęcie naszych maluchów jako niemowlaków, a my się widzimy jutro. Trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia. Hej, hej!